Witajcie w odcinku pod tytułem Co to jest Rada Polityki Pieniężnej? Dziś postaramy się nie tylko odpowiedzieć na to pytanie, ale również omówić zadania Rady. Powiemy, o czym mówią konkretne przepisy prawne dotyczące RPP. Serdecznie zapraszamy do oglądania. Na początek przyjrzyjmy się podstawom prawnym. Radę Polityki Pieniężnej definiuje artykuł 6 punkt 2 ustawy o Narodowym Banku Polskim oraz artykuł 227 ust. 2 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Według tych dwóch aktów prawnych Rada Polityki Pieniężnej jest jednym z organów NBP. Innymi słowy, jest to podmiot będący grupą osób powoływanych do wypełniania zadań określonych przepisami prawnymi, a jej podstawowym zadaniem jest realizowanie założeń polityki pieniężnej państwa. Teraz powiedzmy sobie nieco o tym, kto wchodzi w skład RPP. W Radzie zasiada 10 osób. Są to prezes Narodowego Banku Polskiego oraz 9 członków Rady, którymi są osoby wyróżniające się wiedzą z zakresu finansów. Tak dosłownie określa ich konstytucja. Prezes NBP jest przewodniczącym Rady Polityki Pieniężnej. Określa to artykuł 11 ustęp 2 ustawy o NBP. Prezesa NBP powołuje Sejm na wniosek prezydenta na sześcioletnią kadencję. To reguluje zarówno ustawa, jak i konstytucja. Trzech członków Rady jest powoływanych przez Sejm, trzech przez Senat i trzech przez prezydenta. Kadencja każdego z członków trwa 6 lat. Prezes NBP może pełnić swoją funkcję maksymalnie przez dwie kadencje, członkowie Rady przez jedną. Przejdźmy teraz do funkcji, jakie pełni Rada. Zajmuje się ona bowiem regulacją stóp procentowych NBP. Czym jeszcze się zajmuje? Co roku wyznacza założenia polityki pieniężnej, które przedstawia Sejmowi wtedy, kiedy Rada Ministrów składa w Sejmie projekt ustawy budżetowej. Określa, jakie są zasady stopy rezerwy obowiązkowej banków. Do niej należy zatwierdzenie planu finansowego NBP, jak również zatwierdzenie sprawozdania z działalności Narodowego Banku Polskiego. Maksymalnie do końca piątego miesiąca, który upłynął od zakończenia roku budżetowego, Rada składa Sejmowi sprawozdanie z wykonania założeń polityki pieniężnej.
Ponadto Rada wyznacza maksymalną wartość zobowiązań, które NBP może mieć w stosunku do zagranicznych instytucji finansowych i bankowych w przypadku, kiedy zaciągnie od nich kredyty bądź pożyczki. Przyjmuje roczne sprawozdanie finansowe NBP. Ocenia także NBP w zakresie realizacji założeń polityki pieniężnej. Prezes Narodowego Banku Polskiego przedkłada Radzie zasady rachunkowości NBP, a Rada je uchwala. Zadania Rady zostały określone w artykule 12 ustawy o NBP. Rada Polityki Pieniężnej jest bardzo ważnym organem funkcjonującym w państwie. Dba o to, aby polski złoty był stabilną walutą poprzez działania mające na celu utrzymanie niskiej inflacji na poziomie 2,5%. Dopuszczalna jest tutaj różnica 1% mniej albo więcej niż zakładany wskaźnik. Jeżeli nie jest to przeszkodą w realizacji utrzymania stabilnie niskiej inflacji, tak zwanym celem inflacyjnym, Rada może działać również po to, aby doprowadzić do wzrostu gospodarczego. I na koniec ciekawostka. Pensja członków Rady Polityki Pieniężnej jest równa wynagrodzeniu wiceprezesa NBP i należna jest do 3 miesięcy po wygaśnięciu kadencji. Tak stanowi artykuł 14 ustęp 3 ustawy o NBP. To już wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że zaprezentowany materiał okazał się dla Was pomocny. Zachęcamy Was do obejrzenia innych odcinków na naszym kanale. Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia.